Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku i dzisiaj taki odcinek właśnie, co będzie w nowej aktualizacji w Jailbreaku. Yy, przepraszam was, że nie nagrywałem teraz ostatnio odcinków, ale już jesteśmy. Myślę, że będą teraz odcinki częściej, lecz nie mówię, że na pewno. I widzowie, mamy tutaj, jak widzicie, sezon zostawiony, nie robiłem nic. dwadzieścia sześć dni do końca sezonu. Ja mam cały czas prawie szósty level, połowę piątego, więc nie wiem, czy mi się coś zachce tu robić, czy nie. Ale teraz wam widzowie powiem, co będzie w nowej aktualizacji, która będzie już w ten weekend. Więc już możemy się niedługo spodziewać, chyba w piątek będzie wieczorem, albo w sobotę rano, czy w piątek rano, nie wiem jak tego to jest. I będziemy mieli nowe rzeczy, a przy zaczęciu odcinka widzowie zostawcie subika, łapeczkę w górę i napiszcie w komentarzu, czy ta rzecz, która zostanie dodana w tym update'cie, będzie dla was fajna, czy fajnie wam się to wydaje, a to wszystko już będzie za chwilę powiedziane w tym odcinku. A więc pierwszą rzeczą, którą dodano, będzie dodana, to ja może zmienię się nawet na policję, czekajcie. Dobra, gdy jesteśmy na policji, to wystarczy, że weźmiemy sobie broń, o. W sumie mamy tu broń, ale weźmiemy sobie jeszcze tego shotguna. Idziemy teraz, widzowie, tutaj na boisko, bo chciałem wam coś pokazać, bo wiecie, że w helikoptera jest strzelić bardzo trudno, jeżeli sobie chcecie strzelać w helikoptery, na przykład żeby więźnia sprowadzić na ziemię z tego helikoptera. I możemy to zrobić, widzowie, w łatwiejszy sposób. Bo od teraz, od tej aktualizacji, która będzie teraz w piątek albo w sobotę, nie wiem dokładnie kiedy, ale jak będzie ta aktualizacja, to widzowie, jak mamy sobie broń, taką broń jak teraz, ten pistolecik, albo shotguna, albo w ogóle inne bronie, to będziemy mieli, widzowie, opcję, jak nakierujemy na helikopter, będzie nam się wyświetlał taki romb jakby wokół tego helikoptera i będziemy mieli fajnie wycelowany, żeby w niego strzelić. A więc to będzie takie ułatwienie po prostu dla graczy, że łatwo helikoptera strącić na ziemię na przykład, bo wiecie, że jak strzelamy w helikoptera sobie, jeżeli ktoś oczywiście nim kieruje, no to oczywiście on jakby się psuje i nam ląduje, bo dym leci, no i wiecie oczywiście o co chodzi, on cały ląduje i tak samo i dzięki temu właśnie możemy teraz łatwiej go wykryć i w ten sposób no sprowadzić go na ziemię, na przykład policjantów, policją jesteśmy, no to możemy zaresztować tak, takich złodziei, więc widzowie, to jest bardzo fajne ułatwienie. I dobra, idziemy sobie jeszcze tutaj, bo mamy jeszcze jedną rzecz. Jak widzieliście przed chwilą zdjęcie w ogóle tego, jak to będzie wyglądało, na, co wam zaraz na ekranie pokazałem, bo to było na Twitterze Badimo i Asimo też dużo pisał. Widzowie, teraz pokażę wam jedną rzecz, którą na początku możecie sobie pomyśleć, co to jest. Ja wam dam chwilę czasu, żebyście tak pomyśleli i w sumie możecie napisać w komentarzu, co myślicie, że to jest, więc patrzcie teraz na ekran. I mamy tu zapikselowane takie, mam nawet napisane tutaj, że jak w Minecrafcie, mamy, widzicie, zapikselowane coś i widzowie, tak zgadnijmy, co to jest. Niektórzy może już wiedzą, więc możecie napisać w komentarzu, co to jest, bo To będzie dodane właśnie też do tej więziennej aktualizacji, bo jak wiecie, w czerwcu została dodana więzienna aktualizacja, całe więzienie zostało przebudowane. Tam coś cały czas jest budowane, tam, tam, nie wiem co to jest. I teraz zostanie dodana kolejna rzecz do tej więziennej aktualizacji. A więc możecie napisać, co to jest, widzowie, co myślicie, że to na tym zdjęciu teraz widać. Dobra, widzowie, ja wam teraz powiem, co to jest. A chodzi tutaj, widzowie, o więziennego busa. Busa, tak widzowie, więziennego busa. I mam na myśli tutaj y, taką wielką ciężarówkę, która będzie stała gdzieś tutaj koło więzienia pewnie. I będziemy mogli nim przewozić więźniów. Y, ten bus, jak wiemy, w sumie teraz widzicie zdjęcie, y, no to ten bus mieści piętnaście osób i możemy, czy tak naprawdę pół serwera, piętnaście osób to jest pół serwera, rzeczywiście. Bo jest trzydzieści na serwerze, tak, pół serwera możemy sobie wieść takim busem. Kierowca, łącznie z kierowcą, właśnie mega ciekawie to będzie wyglądało. I ten bus ciekawie ile będzie kosztował. W tym momencie ja mam tutaj trzy miliony siedemset dziewięćdziesiąt, a więc mi starczy. Zobaczymy jak innym, może jeszcze pojedziemy sobie do jubilera, ale to zaraz sobie misję zrobię, bo w sumie mam tu misję. Yy, o nie, to na złodzieju, dobra, miałem już jechać, a to jest na policji przecież. No i będziemy takiego więziennego busa mieli, który możemy podróżować po prostu po grze, więc mnie ciekawi, jakie będą przygody z takim busem, co tu się będzie na jailbreaku działo, bo jak wiecie, do jailbreaka jest dodany tutaj, że wam nawet pokażę, yy, ta ciężarówka, która jest o tutaj, o nią mi chodzi. I widzowie, to jest jed-, największe auto w jailbreaku i teraz wyobrazić sobie, że takie jakby połowa tego to będzie taki bus. Teraz, taki, który możemy sobie po prostu jeździć też fajnie, ciekawie. A tej ciężarówki się chyba nie da zdobyć, w sumie nie patrzyłem. Nie wiem, nie wiem, czy to można kupić, czy nie. Możecie napisać w komentarzu, jeżeli wiecie. I ja wam, widzowie, jeszcze chciałem powiedzieć, że zapraszam was serdecznie na mojego Discorda, bo tam, widzowie, są teraz ciekawe konkursy. Mamy dużo boosterów, gdzie jest czternaście boostów obecnie. Ym, dużo kanałów, dużo fajnych osób i widzowie, którzy teraz oglądają, a się jeszcze nie zweryfikowali, to zapraszam do weryfikacji, bo dużo osób jest niezweryfikowanych teraz, bo zrobiliśmy aktualizację serwerka i też polecam się zweryfikować, bo są konkursy na Robuxy. Ym, jak będzie nas więcej, myślałem, widzowie, też o konkursie na przykład dwadzieścia złotych PaySafe Carda, a więc wbijajcie, jeżeli macie chęć, bo takie dwadzieścia złotych PaySafe Carda chyba każdy by chciał wygrać, bo do wszystkiego się zużyje, a nie tak jak Robuxy tylko do, y, do Robloxa. A więc no mega ciekawie, więc tylko wbijajcie na Discorda, link w opisie oczywiście, link w opisie do Discorda i możecie sobie tam pisać z innymi, bo zawsze, czat jest zawsze aktywny, coś tam zawsze dzieje, ktoś na ro-, rozmowie gada, ktoś na, ktoś pisze, ktoś bierze udział w ekonomii i takie rzeczy, widzowie, więc polecam. Ja wam jeszcze chciałem przypomnieć, że dodaję do Roblox, na Robloxie za dokupienie koszulki za sześćdziesiąt Robux z grupy Maciej Club, link w opisie.
A, i teraz co w tej aktualizacji jeszcze w jailbreaku będzie dodane? To myślałem, że... bo do piątku jest jeszcze trochę czasu, jest jutro jest czwartek, jak to nagrywam. I jut-, pojutrze jest piątek, a więc myślałem, że jeszcze jakiś leak będzie, więc jakby taki leak się widzowie pojawił, to ja może jeszcze wam nagram. Albo po prostu jak pojawi się jeszcze przed wrzuceniem tego odcinka, jak teraz to widzicie, to już nawet może w tym odcinku widzicie właśnie ten, jeszcze jedną rzecz na samym końcu tego odcinka, więc zobaczcie sobie, jak może coś tam już będzie, a może nie. Nie wiem, jak teraz nagrywam, nie ma więcej leaków, ile nic wam powiedziałem, ale może coś będzie, więc oglądajcie odcinek do końca. Ja widzowie, to chyba na tyle z tej strony mojej. Yy, myślę, że ten odcinek po prostu nagrałem dla was, myślę, że fajnie, bo dawno odcinka nie było. Niedługo będzie widzonek, wiz, niedługo będzie widzonek. Widzowie, niedługo będzie odcinek z speed testu właśnie tego nowego autka za ten dziesiąty level. Bo już mam tutaj jakby zrobione wszystko, więc niedługo wrzucimy go na kanał, więc zobaczycie sobie. I myślę, że będzie się fajnie oglądało, bo to jest nowe auto za szesnasty sezon, więc no, no fajnie będzie tak zrobić speed test tego. A my widzowie się będziemy żegnać, trzymajcie się widzowie do kolejnego odcinka, no i hej!